Para que se supone que yo dejarte esta noche yo no quiero ver, pero si te vas, esta noche está pa' celebrar.
Nie, tu Yuri.
Fisk siedzi grzecznie w Rikers?
Nie w Rikers. Nasz kolega załapał się na lokal dla VIP-ów. Fisk jest w tratwie.
A, dołączy do Skorpiona, Elektro i reszty zgrai. Powinien się cieszyć. To zacne towarzystwo.
Bujniesz się na posterunek? Mam problem, który wymaga specjalnych umiejętności.
Dla ciebie, Yuri, wszystko. Już tam lecę.
Witam, z tej strony FanGier, a oto kolejny odcinek z gry Spider-Man i to właśnie w tym momencie rozpoczynamy kolejny etap naszej przygody Człowieka Pająka.
Jest już nowy odcinek Tylko Faktów. Ciekawe, co mój największy fan myśli o ujęciu Fiska.
I ja oczywiście jestem FanGier i rozpoczynamy kolejną przygodę ze Spider-Manem.
Zapraszamy na program Tylko Fakty z J.
A za chwilę oczywiście posłuchajmy Johna Jamesona.
Jonah Jamesonem, w którym słuchacze dyskutują o problemach naszego miasta ze zdobywcą nagrody Pulitzera.
Dwukrotnym!
Dwukrotnym zdobywcą nagrody Pulitzera i byłym wydawcą Daily Bugle.
Hej, pamiętaj o książce!
I tak jak zawsze, jeśli zamówicie książkę pana Jamesona Spider-Man, Zagrożenie czy Niebezpieczeństwo, otrzymacie autograf autora zupełnie gratis.
Tylko żadnej personalizacji! Nie i koniec! Witajcie w Tylko Faktach z J. Jonah Jamesonem, programie, który przestrzega was przed zagrożeniami, o których nie mieliście pojęcia. Przed wami pierwszy rozmówca!
Okej, ale musisz przyznać, że Spider-Man zrobił dobrą robotę, dopadając Wilsona Fiska. Zawsze to jeden mafiozo mniej, nie?
Czyżby? A powiedz no mi, jesteś może oficerem policji, prokuratorem, a może obsypanym nagrodami dziennikarzem z wieloletnim doświadczeniem?
Nie, hydraulikiem.
W takim razie zamknij pysk i naprawiaj kible, kmiocie. A ja powiem ci coś o szefach mafii. Jak tylko taki zniknie, każdy dresik obwieszony złotym łańcuchem po babci łapie za spluwę i wyobraża sobie, że zostanie nowym ojcem chrzestnym. Czeka nas wojna gangów, a ten dyndający na pajęczynie kretyn ma to gdzieś. On chciał tylko trafić do telewizji.
No cóż, chwilowo nie muszę dawać nikomu w łapę, żeby kupić miedzianą rurę. Póki co jestem po stronie pajęczaka.
Inaczej zaśpiewasz, jak ustawi się do ciebie w kolejce trzech bandziorów i każdy każe zabulić za ochronę tej rurki, albo połamią ci nią nogi. Żegnam!
Ach, kiedyś, Jonah. Kiedyś cię zmuszę, żebyś powiedział o mnie coś miłego. Niedługo.
Jameson jest po prostu zajebisty tak, z tym tekstami, że zamknij ryj, bo <laughs> pajęczak. No bo tu, dlatego specjalnie zamilkłem, bo Jonah Jameson po prostu rozwala system w tych swoich audycjach radiowych, aż się uśmiałem. A my przechodzimy tutaj do pierwszego zadania w dzisiejszym odcinku.
Skoro rzuciłaś palenie, to co mówisz ludziom, jak tu przychodzisz?
Że mam dość ich głupawych zaczepek.
Jasna sprawa. Dobra, to co tam? Szukasz partnera na bal policji?
A co, masz galowy kostium? W tym roku nie będzie balu. Za dużo wydaliśmy na system nasłuchiwania Oscorp.
Ale chyba było warto.
Tak, ale godzinę temu nagle padł cały system. Każda wieża w całym mieście.
Jak?
Podobno ktoś uszkodził główny serwer i teraz żadna z wież nie działa.
Ktoś wewnątrz.
Może? Sprawdzę to później. Na razie trzeba znowu włączyć tę wieżę. Szybko.
I wezwałaś mnie? O, jak miło.
Wezwałam kogoś, komu ufam. No i sygnał jest zakłócony i nie wiemy, jak to ugryźć.
Uuu. Lubię wyzwania.
Tylko nic nie popsuj.
Mówiłaś, że mi ufasz. Spójrzmy na tę wieżę.
No i dobra, rozpoczynamy pierwsze zadanie. W dzisiejszym odcinku musimy ponaprawiać kilka wieżyczek, także myślę, że nie będzie to jakieś trudne zadanie, aczkolwiek no spróbujemy wykonać, bo już dawno, bardzo dawno w to nie grałem, więc spokojnie tutaj spróbujemy naprawić wieżę Oscorp.
Zmieniono pasma sygnału wejściowego.
I tutaj zadanie oczywiście polega na tym, że musimy ustawić fale tak, aby pasowały do tych czerwonych, także myślę, że to nie jest jakieś trudne wyzwanie, aczkolwiek no trzeba troszeczkę się tutaj pokombinować chwilowo. Myślę, że zaraz coś tutaj się uda ustawić. Poczekajcie, już jestem bardzo, bardzo blisko. Myślę, że to nie będzie tutaj... O, była, jest, dobra, udała się. Pierwsza wieża uruchomiona, że tak powiem. Złapałem odpowiednią częstotliwość i już z tej wieży będzie można podsłuchiwać
Wieża właśnie zaczęła działać. To twoja robota?
Na coś się przydaje, co?
Oscorp.
Cokolwiek zrobiłeś, mógłbyś to zrobić zresztą, wiesz?
Jasne, ale tak dla jasności. Musiałem się podłączyć do wieży, żeby ją naprawić. Teraz widzę dane na temat przestępczości w okolicy. Wygląda na to, że niedaleko ma miejsce włamanie.
Na szczęście mam w pobliżu jednostki.
Nie kłopocz się, zajmę się tym.
I co my tu mamy? Teraz tak, tutaj mamy jakieś włamanie, więc spróbujemy oczywiście tam zainterweniować, bo to jest część naszego zadania.
Dajesz.
No i widzimy tutaj naszych włamywaczy.
Osłaniajcie mnie.
Chłopaki próbują się chyba włamać do jubilera albo coś w tym stylu.
Coś czuję, że nie zapomnieli kluczy.
Ale raczej to się chyba im nie uda, ponieważ w tym momencie nasz bohater tutaj zaczyna interweniować. Jeszcze chwila tutaj oczywiście najświeższych kombetów, newsów i ataków. Dobra, tutaj też wiem, że można tu uderzać skrzyneczkami, więc nie ma tutaj najmniejszego problemu. Jeszcze muszę nauczyć się troszeczkę koncentracji, ponieważ bardzo, bardzo dawno w to nie grałem.
Seria tam właśnie tych strzał. Pamiętam, że później jak w drzewku umiejętności się rozegra trochę więcej umiejętności dla pająka, to będzie zajebiście, bo on będzie mógł i strzelać i tam i wykonywać jakieś obroty fajne w powietrzu. To wszystko jest do uaktualnienia w drzewku umiejętności. O, już załatwieni. O, już widzę tutaj parę punktów, jeden żeton przestępstw. Bardzo fajnie się składa. Okej, według mapy tutaj mamy kolejne jakieś nie bardzo
Dobra, gotowe.
Dzięki.
niegrzeczne zachowanie, czyli jakieś przestępstwo.
Widzę teraz napaść niedaleko ciebie.
<clears throat> Ruszymy w tym kierunku.
Masz szczęście, Yuri. Twój ulubiony, twardy, ale sympatyczny, doświadczony detektyw jest w mieście.
A, napaść.
Co? Nie, nie, nie. Obiecywałeś, że nie będziesz już tego...
Spider-Cop!
Proszę nie.
No dobra, i mamy kolejne oczywiście tutaj zlecenie. W tym momencie mamy jakiś napad, więc musimy po prostu wykonać pewnie jakąś obronę lub coś w tym stylu, więc ruszamy
Jest nasz ptaszek.
Odczep się!
do kolejnego. Aha.
Tak, to ona.
Odczep się, mówię! Zostaw mnie!
Siedź cicho, paniusiu.
Nie dotykaj mnie!
Zostawcie ją!
Tak, Spider-Man.
No i rozpoczynamy kolejną tutaj przygodę. W tym momencie musimy załatwić tych wszystkich gangusów, którzy zaatakowali tę oto kobietę. Pozałatwiamy ich i to będzie kolejne zlecenie w tej prestiżowej misji, ale na razie widzę, że oberwałem parę razy. Muszę się jeszcze poduczyć, bo już ja bardzo dawno nie grałem, a jeszcze po tak zazwyczaj jak się gra raz w tygodniu, to też jest kwestia tego, że człowiek trochę zapomina. Do tej pory jeden odcinek za nami, a w sumie będzie to dość długo trwało, że tak powiem. Dobra, teraz został ten największy. Z tego co pamiętam, do tego największego też można by było go, o właśnie, trochę go obstrzelać tą pajęczynką i troszeczkę teraz obić. Myślę, że nie jest to zły pomysł. Tutaj chwycimy za śmietnik i jeszcze w głowę dla tamten oberwał. Dobra, kolejny wyeliminowany.
Odejdź stąd, albo ona zginie.
W porządku.
Puszczaj mnie!
Aha, dobra, podpowiedź. Uratuj zakładnika pod wpływem czasu, użyj L, by wycelować i wciśnij R1, by rozbroić cel. W porządku, dobra, więc w tym momencie trzeba przesunąć L do kwadraciku i R1. Dobra, w tym momencie się nam udało wykonać tę sytuację, ale też trzeba uważać, bo nie wiem, czy jest taka szansa, żeby nie trafić na przykład.
Jest pani wolna.
Nigdy nie próbowałem.
Wiedziałam, że Jameson nie ma racji.
I jak to by się mało wtedy do dalszej fabuły gry.
Jesteś trochę dziwny, ale masz dobre serce.
Ma pani dokąd iść?
Umiem o siebie zadbać.
Nie wątpię, ale w razie czego jest takie miejsce, ośrodek Fist.
Wiem, nie potrzebuję pomocy.
Mają najlepsze naleśniki w mieście, bez dwóch zdań.
Moja mama takie robiła. Nie jadłam ich od bardzo dawna. Zajrzę tam. Dzięki, pajęczaku.
Nazywam się Spider-Man. Stamtąd powinienem dojrzeć następną wieżę.
Pajęczak. Okej.
No dobra, skoro tak, to ruszamy w poszukiwaniu kolejnej wieży, ponieważ dzisiejszy odcinek chyba będzie skupiał się właśnie na tych wieżach. Dlatego też, no, myślę, że też nie jest źle.
Niestrudzony Spider-Cop z wysoka obserwuje swój cel.
Spider Cops. Dobra, kolejna wieża jest o tu w tym żółtym kwadraciku.
Drugą wieżę nasłuchową.
Dobra, czyli ruszamy w tym kierunku.
Czy ty relacjonujesz własne działania?
Zobaczymy, czy po drodze coś nas jeszcze napotka.
Co? Nie, skąd? Szefowa nigdy nie rozumiała Spider-Copa. Uważała go za narwańca.
Już tego żałuję.
No cóż, no tutaj dużo do rozmowy nie ma w sumie, skoro praktycznie dużo dialogów jest, ale to damy radę. To jest kolejna wieża, którą musimy prawdopodobnie ustawić częstotliwość, więc myślę, że nie będzie tutaj jakiejś tragedii, ale za chwilę spróbujemy to wykonać.
Myślę, że dałbym radę zmodyfikować tę wieżę, żeby wykrywały nie tylko przestępstwo.
Jak widzę, tutaj też trzeba ustawić tą specjalistyczną falę. Tą falę ustawić i powinno być ok. Widzę, że złapałem i udało się, częstotliwość złapano. I kolejna wieża uruchomiona.
Tak jest!
Dobra.
Wieże odbierają teraz wszystkie sygnały RFID, w tym jeden w pobliżu.
Mamy kolejną wieżę uruchomioną.
Co to jest?
Co to jest? Co on tam wynalazł? Tam coś jest. A, dobra, plecaczek. O ile dobrze pamiętam, to we wszystkich, znaczy w tej wersji gry są też dostępne znajdźki pod tytułem plecaki. W plecakach znajdują się jakieś stare rzeczy Spidermana, o których on zapomniał. Prawdopodobnie jest to jedna z pierwszych elementów do zbierania i również to trzeba zbierać na mapie. Ja pamiętam, że kiedyś wyczyściłem praktycznie całą mapę, miałem 90 chyba 8%.
O, wow!
O, jest plecaczek.
To jeden z moich starych plecaków. Przyczepiałem do nich nadajniki. Ciekawe, ile jest jeszcze porozrzucanych po mieście.
Znajduj plecaki, aby zdobywać żetony plecaków, których możesz użyć do tworzenia lepszego sprzętu. Wciśnij krzyżyk. Aha, no i dobra. I tutaj będziemy szukać różnych tornistrów. Dobra, plecaki będziemy sobie szukać w innym odcinku. Dzisiaj nie będziemy już tutaj latać.
Jesteś tam? Parę przecznic dalej jest napad.
Ewentualnie jeszcze jeden tornister spróbujemy znaleźć, bo jesteśmy dość blisko.
Spider-Cop rusza do akcji. Pół człowiek, pół pająk.
Więc podlecimy do tego jednego jeszcze
Kompletny glina.
Ach.
tornistra, bo jest on dość blisko. Okej, ten plecak gdzieś tu jest, bo go słyszę, że piszczy. Więc musi być naprawdę blisko i nie jestem pewny, czy nie jest on gdzieś tutaj niżej, może pod nami gdzieś jest. Czekajcie, chyba tu, bo tu jest... O, dobra, jest tutaj. Okej, rachunek ze szpitala.
Moje ramię dość szybko odzyskało sprawność. Rachunek spłacałem jeszcze bardzo długo. Moje ramię dość szybko. Menu z mojej pierwszej randki z MJ. Szkoda, że nie było mnie stać na porządniejszy lokal.
I tornister. No dobra. Mamy kolejne wyzwanie tutaj, ale może pojechałbym jeszcze po ten tornister kolejny, bo jest już po drodze. Więc najpierw tornister, a potem kolejne wyzwanie, więc myślę, że nie będzie tutaj za 367 metrów chyba zdaje się. To lecimy w tą stronę po ten piękny tornister, bo jednak zbieranie tornistrów też jest bardzo ważne. No mówię, to zbieramy te znajdźki w którymś tutaj innym odcinku. Opuszczasz misję, czyli dobra, wiecie co? Nie, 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 dobra, to ja nie będę leciał po ten tornister, bo ja mam tutaj napis, że opuszczam misję, dobra. Zostawimy ten tornister w cholerę na razie w spokoju, <clears throat> żeby mi tu <clears throat> nie wyszło, że opuszczam misję i żeby mi się nie rozłączyła, to wracamy z powrotem tam, gdzie jest ta przestępczość i trzeba będzie tam wyeliminować tych przeciwników i uratować osoby, które potrzebują tej pomocy, no i wtedy pójdziemy dalej z fabułą, tak? Oczywiście jest tu pewnie zapewne, jak jeśli ktoś kojarzy, to duża liczba tych gier, pobocznych wątków, tak? Tutaj naprawdę jest tego dużo, a co tutaj mamy teraz w tym momencie? Napad na jubilera.
Otwieraj sejf!
Niezła sytuacja.
Cześć, chłopaki.
Jest i Spidey.
Spider-Man! Ognia!
Wypieprzyli całą szybę, no i co? Rozpoczynamy. Musimy wyeliminować tych gościów, bo to kolejne nasze ważne wyzwanie w dzisiejszym odcinku. No, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to nie będzie on tak już może fabularnie wybitny, ale to jest dopiero początek, drzewko umiejętności i tak dalej.
Jeszcze więcej? Chłopaki, gdybyście tak harowali w uczciwej pracy, nie musielibyście być przestępcami.
A przyjechało jeszcze kilku chyba. Czekajcie, bo teraz nie widzę. Tak, przyjechało jeszcze dwóch. Okej, strzelają. A także, dobra, wyrwiemy drzwi od auta, pach. Ten strzela, dobra, tego wyeliminujemy tak samo. I tamten dostał w łeb śmietnikiem. Dobra, myślę, że chyba wystarczy. Dobra, otrzymaliśmy kolejne żetony przestępstwa, dobra.
Dobra, Yuri. Naprawię teraz ostatnią wieżę w Chinatown.
Nie chciałeś powiedzieć, że Spider-Cop ją naprawi?
I ostatnia wieża jest w żółtym kwadraciku, czyli taki mały obszar będziemy, jeżeli ją odblokujemy, będziemy mieli taki mały obszar odblokowany.
Tak sobie myślałem, Yuri. Łapanie bandytów to robota dla młodych, a Spider-Cop, cóż, nie jest już młodzieniaszkiem.
Obyś zmierzał tam, gdzie mi się wydaje.
Od dzisiaj Spider-Cop przechodzi na emeryturę.
Dzięki Bogu, muszę się napić.
Dzisiaj wszyscy się napijemy, Yuri. Wypijemy za Spider-Copa i jego niestrudzoną...
Głównym aspektem to oczywiście tych napraw anten jest to, że trzeba będzie odblokować po prostu całą mapę.
Yuri? Yuri, jesteś tam? Chyba przytłoczyły ją emocje.
Dzięki temu będziemy mieli odblokowaną całą mapę i będę mniej więcej widział, co gdzie jest, więc to też jest bardzo fajne i przydatne, fajny sposób. Kolejna częstotliwość, myślę, że to już ostatnia w tym odcinku będzie do ustawienia. Widzę, że fale są tutaj bardziej impulsywne, trochę większe.
I trzeba będzie to po prostu radykalnie, ale szybko mi się udało. Ekstra. Dobra. Wieżę na mapie znajdź wyzwania i misje poboczne. Aha, czyli no tak, no znajdźki, wszystko. Wieże ujawniają. Jeżeli wieże naprawimy, to będziemy wiedzieli, gdzie są znajdźki, misje poboczne i tak dalej. Otrzymaliśmy awans do trzeciego poziomu. Jest mi bardzo miło z tego powodu. No i będziemy mogli wtedy w drzewku odblokować trochę umiejętności.
Niedobrze. Moje trzy włoski na klacie nie potrzebują rozgłosu. Narzędzia potrzebne do naprawy kostiumu są w labie.
No dobra.
Ciekawe, czy doktor Octavius już wyszedł.
Okej, taki fragment mamy odblokowany. Widzicie, że ta mapa jest jednak duża, bardzo duża. Dzieli się na kilka sektorów, więc przypuszczam, że odblokowanie danej wieży pewnie w danym sektorze spowoduje, że po prostu będziemy już mieli taką mapę odblokowaną, tak jak tutaj mamy. Jak to wszystko się potoczy, no zobaczymy już niebawem. W dzisiejszym odcinku już nie będziemy tutaj tych map odblokowywać, tych wież. Skupimy się jeszcze też na kilku innych zajęciach, żeby też nie było, że cały czas robimy to samo.
Doktorze, jak poszło z komisją? Przepraszam, że nawaliłem.
Dlatego udajemy się.
Wcale nie, Peter. Po prostu denerwują się rychłym triumfem. Uspokoją się. Zawsze tak jest.
Mam tam wrócić i posprzątać?
Nie, nie. I tak wychodzę na kolację. Dokończymy jutro. Krótka przerwa, a potem dalej budujemy przyszłość.
Ale mu zazdroszczę tego optymizmu. Chyba wyszedł już z laboratorium.
Mieliście przed chwilą okazję usłyszeć Otto Octaviusa, czyli dobrze nam wszystkim znanego doktora Ośmiornicę, tak?
Mógłbym w spokoju popracować nad kostiumem.
Nie przesłyszeliście się? W tym uniwersum Peter Parker pracuje razem z doktorem Octaviusem i prawdopodobnie prowadzą jakieś badania, więc zobaczymy, jak to wszystko się potoczy, bo doktor Octavius jeszcze nie dostał, że tak powiem, dzikiego szału.
Uwaga, zgłoszono handel narkotykami. Potrzebny funkcjonariusz. Udajcie się do Bowery.
Co tu widzę? Antena jeszcze jest jedna do ustawienia. No dobra, jak już jestem po drodze, to z wielką chęcią ją ustawię, tą częstotliwość, no bo po co mam potem tutaj wracać 10 razy, ale widzę, że mam lekki problem z ustawieniem jej. Poczekajcie, kręcę to kółkiem w lewo, w prawo. Tu jest góra, dół. Trzeba to tak ustawić, żeby to fajnie się komponowało. Musi być zielona strzała, zielona całe światełko, znaczy właściwie cała ta kreska musi być zielona, a na razie nie mogę trafić w falę, więc no tutaj już widzę, że mam coraz większy problem, czyli jednak coś jest na rzeczy, że jednak tutaj mogą być problemy, ale myślę, że tak strasznie nie będzie. No i co my? Uda się czy się nie uda? No bo jestem pełen podziwu sam dla siebie, że nie mogę wtrafić. A jak wam idzie z ustawianiem takich fal, jeżeli graliście w Spider-Mana? Szybko wam to idzie czy wolno? Piszcie w komentarzach, bo ja widzicie, tutaj już się zaczynam irytować troszeczkę. O, dobra, udało się, w porządku. Zajebista sprawa. Kolejna antena uruchomiona. Jedna z trzech na tej dzielnicy. No ale ja sobie na razie odpuszczam tą ustawianie, tylko po prostu ona była po drodze, dlatego też ją schaltowałem.
No i ruszamy oczywiście przed siebie teraz pewnie. Ruszymy dalej do tego laboratorium, bo trzeba naprawić kostium. W ogóle to jest też fajna opcja, jeszcze tego chyba tutaj nie ma. Jeśli dobrze widzę, to jest mapa. Obok są umiejętności, misje. Chodzi mi o zmianę kostiumów, tak? Możemy takie zajebiste kostiumy mieć Spider-Manowe, że to jest nie do opisania. I na przykład kiedy już, ja zazwyczaj robiłem tak poprzednim razem jak grałem, że jak osiągnąłem naprawdę wysoki poziom już tych ustawień, to zmieniałem na czarny kostium i udawałem, że jestem Venomem i jestem silniejszy, no bo jednak ustawiłem, miałem mocniejszą siłę, tak? Dobra, tam wiem, że chyba mi piszczał plecak, ale dobra, zostawimy ten plecak na razie i lecimy w stronę laboratorium, bo dzisiaj nie będzie troszeczkę za długi odcinek, 25 minut, ponieważ tutaj burza trzaska, zimno jest, deszcz padł, leje, dlatego też nie chcę nadwyrężać mojego sprzętu, mimo że tutaj jest listwa przepięciowa, ale wiecie, o co chodzi. Internet może sam komputer mi nie wywali, ale internet może mi wywalić i będzie lipa.
Potrzebna pomoc. Cywile uwięzieni po wypadku. Udać się do Chelsea. Już.
Dlatego filmik będzie tylko około 25-minutowy, ale myślę, że i tak będziecie zadowoleni.
Paskudny wypadek.
Dzisiaj mówię, w dzisiejszym odcinku to są takie luźne bujanki na linię oraz oczywiście szukanie zagadek, naprawianie anten.
Ktoś może być ranny.
Także, znaczy to jest część fabuły, bo to jest fabuła. Tu nic nie zmieniłem w tym stopniu. Ale dzisiaj jakaś lekko dziwna. Dobra, tutaj trzeba chyba wskoczyć i tutaj jest główne laboratorium Petera Parkera oraz doktora Octaviusa. Zaraz zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. No i jesteśmy w laboratorium. Zobaczymy, co tutaj słychać. Dobra. Nie ma najwyraźniej doktora Octaviusa, więc będziemy mogli tutaj trochę poświrować pawiana, popatrzeć, co on tutaj ma. Może mu coś gwiznąć. Nie, no raczej gwiznąć mu nie będziemy. Ale zobaczymy, jakie surowce i co on kombinuje, co on tworzy.
Zdaje się, że doktor już wyszedł. Pora zająć się pajęczą robotą.
No i bardzo dobrze. O to chodzi. Czas zająć się pajęczą robotą.
Próbujemy ulepszyć konstrukcję protezy.
Doktora już nie ma. Nie wiem, czy doktor jest świadomy tego, że Peter jest Spider-Manem.
Powinienem zobaczyć, co robił doktor i sprawdzić jego pracę.
Sprawdźmy, co robił doktor Octavius. Otto Octavius. Co my tu mamy? Ta stacja umożliwia ci pracę nad projektami związanymi z obwodami. Naciśnij trójkącik, X, aby kontynuować. Wraz z postępami w grze będą odblokowane nowe projekty związane z obwodami. Dobra. No to zaczynamy próbować naprawę obwodów. Widzę, że mamy 2, 4, 6 dostępnych, nie 5 dostępnych produktów.
Doktor chciał poprawić dokładność siłownika.
O, ja nie pamiętałem, jak to się kuźwa robi. Poczekajcie, kiedyś byłem zielony w te klocki, później zaczynałem to lubić. Tutaj trzeba obracać tak, aby prąd z baterii doszedł do głównego obwodu, czyli na sam koniec. W tej stronie, po lewej stronie mamy kilka kombinacji, które możemy wybrać, żeby ustawić na tej planszy i to głównie na tym polega. Jak widzimy, tutaj niżej mamy zablokowane, więc stawiamy takie właśnie akcje, które wykonuję w tym momencie na ekranie. Nie jest to jakieś skomplikowane, aczkolwiek trzeba by było troszeczkę pogłówkować. I już widzicie, że zrobiłem jeden błąd, ponieważ tu są strzałeczki i obwód szedł z powrotem w drugą stronę.
Nieźle.
Dobra, to jest załatwione, mamy sukces.
Bardzo płynna reakcja.
Jeden z czterech odblokowany, właściwie z pięciu.
Spróbujmy wyregulować siłę chwytu protezy.
Kolejny obwód, który musimy Dobra, to jest siła chwytu protezy. Tutaj też nie powinno być jakichś większych trudności. Poczekajcie, to obrócimy tak. Tutaj stawiałbym jednak w tą stronę. Tutaj obwód idzie w dół, damy tak. Tutaj damy prostą, skośną znowu do góry, znowu prostą. Tak. Teraz znowu damy skośną i skośną. Powinno być dobrze. Idzie? Udało się, super, zajebiście.
Tak lepiej. To powinno uchronić nas przed miażdżącym uściskiem ręki.
Naciśnij X, aby kontynuować.
Ciekawe.
Dobra, to teraz oczywiście ustawianie obwodu numer 3.
Doktor instaluje system odwzorowywania przestrzennego.
Ja powiem, że ja lubiłem układać te obwody. Na początku nie wiedziałem, o co chodzi, ale potem mi się to bardzo spodobało. Takie układanie tych obwodów jest też zajebiste. Fajne, że takie coś wpadli w ogóle. Dobra, tutaj dałbym... Źle to zrobiłem, więc zresetowałbym to najchętniej. Poczekajcie, bo muszę jeszcze raz zobaczyć, ale myślę, że... Nie, to się inaczej nie da. To usuniemy. I teraz poczekajcie. Zrobimy tak, damy zagiętą. Następnie damy znowu zagiętą w górę. Teraz zagiętą w bok. Teraz damy prosto. Kolejną zagiętą w dół i teraz zagiętą drugą. I okej, obieg powinien iść dokładnie. No i się udało.
Ekstra.
Super, sukces.
Ramiona będą teraz wyczuwać otoczenie. Trzeba ustawić autoorientację żyroskopu ramienia.
No ekstra. Tutaj już jest troszeczkę gorzej, bo trzeba tutaj ustawiać już punkty. Także jak mamy na przykład, widzę tutaj na czerwono -1, to trzeba i mamy po prawej stronie docelowe napięcie 4, a bieżące napięcie 0. Musimy mieć takie same napięcie, więc musimy to ustawić w taki sposób, aby liczby się zgadzały, czyli z tej strony jest 4 i z tej strony jest 4. Także tu już trzeba chwilę pogłówkować, bo tu jest plus 1. Jak damy plus 1, to mamy 1 punkt. Pamiętajmy, że w momencie... No, przepraszam, bo już spać mi się chce, bo jest późna godzina. Postanowiłem wam nagrać filmik. W momencie, kiedy oczywiście Kiedy wstawiamy, to oczywiście nam punkty rosną. Mamy 3 i 4, widzicie. Po prawej mamy 3, po prawej mamy 4. Teraz trzeba było, o, jest 4, 4, ale nie dotarłem jeszcze do głównego obiegu. I teraz musimy zobaczyć, czy nic po drodze ja nie napotkam. A widzę, że napotkam tam, bo tam jest minus 1, czyli tutaj już coś spaprałem. Spróbuję jeszcze wykonać tutaj inne później kombinacje. Na razie jest ok, ale wiem, że to nie będzie tak, jak myślę. Dobra, zagiętą muszę mieć, w porządku, z powrotem. Teraz dajemy prostą, której nie mam, drugą prostą. Mam prostą na plusie, czyli jak dodam na plusie, mam 5 do 4. Dobra, taka trochę lekcja matematyki dzisiaj z fanem gier. W porządku, niech i tak będzie. Damy obieg w dół, no bardziej fizyki można powiedzieć. Teraz dałbym zagiętą i mam minus 1, czyli wychodzi 4 do 4.
Już.
Jest zajebiście, udało się po raz kolejny z kolejnym etapem.
To pomoże użytkownikom zachować równowagę przy noszeniu protezy. Doktor próbuje zmniejszyć ogólne zużycie energii przez protezę.
No i dobra, wydajność mocy to jest ostatnie zlecenie tutaj z obliczaniem punktów. Okej, teraz tak, damy tutaj, niech ja pomyślę, jak to w ogóle rozegrać. Tu powinna być krzywa akcja, że tak powiem, bo jak dam prosto w dół, to nie będzie to korzystne. Na pewno, z całą pewnością nie, więc coś tutaj trzeba by było zmienić. Damy skośną, niech idzie w tą stronę, dobra, w porządku. Teraz tutaj trzeba coś wsadzić z tych czerwonych, które są na minusie. Dobra, damy minus 4, mamy do 8. Wiem, że się odkupię zaraz, więc nie ma problemu. Damy tutaj oczywiście plus 2, to już mamy minus 5. Dobra, okej. Teraz polecimy w tą stronę. Jest tutaj minus 1 i już zrobiło się z 5 minus 6. Okej, dalej. Jak to wyglądać będzie? To taki ślimaczek mi wychodzi z tego obwodu. 4 do 8. Myślę, że to nie będzie jakieś wybitnie tragiczne, ale zobaczymy, czy mi się uda, czy nie będę musiał tego powtarzać. Na razie widzę, że mam 0 do 8, więc nie jest 4 do 8, więc nie jest tak całkiem kolorowo. Trzeba tu coś wykombinować, żeby ten obieg szedł, ale miał jak najmniejsze proporcje, więc tak się zastanawiam, czy nie zamienić tego. Zabrać tutaj. O, a damy inny. Już mamy 7 do 8, elegancko. I teraz wypadałoby jeszcze ten jeden punkt gdzieś dołożyć, żeby było te 8 do 8. I nie wiem właśnie, czy nie dołożyć go tutaj gdzieś na końcu.
Dobra, znacznie wydajniej i pewnie bezpieczniej.
Boże, jak ja ziewam już, naprawdę masakra. Totalna masakra. No okej, udało się. Bardzo mnie to cieszy. Powiem wam tak, że na dzisiaj będziemy kończyć ten odcinek, bo jest późno. Jeżeli chcecie dołączyć do mojej społeczności, zapraszam was serdecznie do moich social mediów. Oczywiście FanGier Official i tak dalej. Trzymajcie się ciepło. Na razie.